Rzeczywiście pandemia zmieniła trochę obraz polskiego rynku finansowego. Spadły stopy procentowe, a jednocześnie utrzymuje się dość wysoka inflacja, jedna z wyższych w historii, co powoduje, że tradycyjne trzymanie pieniędzy w banku nie przynosi zysku, nawet nie pokrywa strat wynikających z inflacji. To powoduje, że inwestorzy szukają bardziej ryzykownych produktów, bardzo często przerzucają się na rynek nieruchomości, gdzie pewnie poziom cen jest już dość wygórowany, ale w tej części maklerskiej to zaobserwować możemy takie trzy produkty, które są zdecydowanymi faworytami. Pierwsze to obligacje inflacyjne Skarbu Państwa. Są to te obligacje oszczędnościowe, których kupon, czyli odsetki, wynikają wprost z poziomu inflacji. To jest zdecydowanie produkt najchętniej kupowany, miesięcznie 3 do 4 miliardów złotych takich produktów się sprzedaje. Drugi to są oczywiście rynek giełdowy, rynek wtórny. Pokazała to już hossa, która zaczęła się w kwietniu 2020 roku, że na giełdzie da się zarobić i inwestorzy indywidualni znowu zaczęli reprezentować 25 prawie, czy nawet nieco więcej procent obrotów dziennych na giełdzie papierów wartościowych. No i trzeci wreszcie produkt, czy trzecia kategoria inwestycji to rynek pierwotny, IPO. Gorzej z rynkiem obligacji, bo tu niestety tych ofert obligacyjnych, obligacji korporacyjnych jest mało, ale rynek IPO akcyjnych bardzo dobrze się rozwinął. Tu takim kluczem była transakcja oczywiście Allegro w październiku 2020 roku, która mocno otworzyła rynek. Inwestorzy bardzo chętnie uczestniczą w tych transakcjach. Bardzo często redukcja zapisów sięgają 90 kilku procent. Wiele ciekawych spółek pojawiło się na polskiej giełdzie. Zmieniła się przy okazji struktura indeksu, mniej ważą te tradycyjne sektory typu finanse czy przemysł wydobywczy, a pojawiły się ciekawe spółki z sektorów tych bardziej nowoczesnych. Kilka dużych transakcji bardzo temu pomogło. Myślę, że uwarunkowania makroekonomiczne mocno się w najbliższych kwartałach, nawet powiedziałbym nie tylko miesiącach, nie zmienią, czyli nadal będziemy mieć wysoką inflację i niskie stopy procentowe i myślę, że trend będzie kontynuowany. To znaczy po pierwsze, te obligacje inflacyjne myślę, że nadal będą bardzo popularne. W tak zwanym pipeline mamy kilka ciekawych transakcji na rynku IPO, więc myślę, że tu też inwestorzy będą mogli nowe, ciekawe spółki do swoich portfeli dołączyć. Rynek wtórny, myślę, że może być spora zmienność. Stany Zjednoczone na dość wysokich poziomach, sporo różnych wiadomości będzie dochodziło z rynków globalnych, rynek chiński, tam też różne ciekawe rzeczy się dzieją. Więc myślę, że ten rynek wtórny, jeśli będzie zmienność, pewnie będzie sporo aktywności, ale z tym zarobkiem będzie trudniej, bo trzeba będzie po prostu dobrze utrafić w krótkoterminowe ruchy. No i fundusze inwestycyjne myślę, że trochę wrócą do łask jednak. Mieliśmy w pierwszej fazie covidowej, tak to nazwijmy, napływ pieniędzy do funduszy obligacyjnych. Teraz obserwujemy przesunięcie w kierunku funduszy mieszanych i kierunku funduszy akcyjnych. Więc myślę, że to też będzie ciekawa klasa aktywów, w której inwestorzy będą lokować pieniądze, a przy dobrych wynikach na rynku akcji to może też przynieść sporo korzyści.